Witam. W dzisiejszym filmie pokażę, jak ustawia się tak zwane kanały ulubione na dekoderach Play. To są dekodery Playbox. Także musimy na początku wejść w tryb Smart, czyli klikając sobie w domek na pilocie, o, w tę tą ikonkę. Gdy jesteśmy już w tym trybie, wybieramy opcję telewizja. Tu mamy coś takiego jak moja lista kanałów. Trzeba na to kliknąć i przeniesie nas do edycji kanałów. Tu na górze pojawią nam się puste pola, jeżeli są one nieustawione. Jeżeli chcemy dodać nowy kanał do listy, wystarczy, że wyszukamy go sobie tutaj w tej dolnej. Niech będzie to przykładowo, hmm, przykładowo T V dwadzieścia cztery i automatycznie został on dodany jako pozycja kolejna. Takich kanałów możemy sobie ustawić dość sporo. Jest to dość wygodna opcja. W późniejszym etapie, w momencie kiedy wchodzimy sobie po prostu w główne menu, czyli w ten domek, czyli Smart, tutaj mamy wszystkie ustawione kanały przez nas, dzięki czemu nie musimy szukać kanałów po liście, która jest cały czas aktualizowana. Wystarczy sobie po prostu wybrać z danego, danego trybu. Jest coś też takiego jak szybkie wybieranie, czyli możliwość ustawienia szybkich przejść do kanałów w momencie, kiedy taki kanał już tam powiedzmy mamy. Służą do tego te przyciski na pilocie A B C D. Aby żeby ustawić te szybkie przejścia, należy wejść w konto, ustawienia przycisków A B C D i tu możemy sobie wybrać e, kanały, jak i również aplikacje. Czyli na przykład mamy tutaj e, do wyboru zazwyczaj jest puste, gdy nie jest to ustawione, aplikacja lub kanał telewizyjny. Po wyborze kanału telewizyjnego możemy wybrać sobie dowolny kanał, po wyborze aplikacji dowolną aplikację, jaką mamy zainstalowaną na e, dekoderze. Jest to też bardzo wygodne i przyspiesza e, uruchamianie wybranych kanałów tak z pamięci, co ułatwia korzystanie z tego, z tego dekodera. Myślę, że to na pewno pomoże. Ja tego szukałem bardzo długo. Na szczęście udało mi się do tego dojść po konsultacji z czatem, ale na szczęście, jak widać, się dało. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.